Dzień dobry, witajcie 26 października w wiadomościach z kwantowej rzeczywistości, czyli w wiadomościach z wysokiego pasma częstotliwości. I właśnie o tych pasmach częstotliwości dzisiaj parę słów. Ponieważ zazwyczaj na co dzień zapominamy, że nasza świadomość nie ma żadnych ograniczeń i może eksplorować różne obszary i różne pasma częstotliwości. Co to znaczy? To znaczy, że mamy dostęp do wszelkiej możliwej informacji. Mówimy o tym informacja w polu kwantowym, a będzie to łatwiejsze do zrozumienia, kiedy uprzytomnimy sobie, że informacje to są po prostu wibracje. Bo nie mam na myśli informacji przeczytanych w gazecie czy obejrzanych w telewizji, lecz informacje jako wibracje, z którymi jesteśmy w rezonansie, które otwierają nas na pewną wiedzę. Czyli im wyżej wibrujemy, tym większy dostęp mamy do wiedzy, która płynie z wysokiego pasma częstotliwości, a nawet bardzo wysokiego pasma. Jest to ważne, dlatego że obecnie w przestrzeni bardzo dużo się dzieje, dzieje się dużo więcej, niż nam się wydaje. Powiedzmy, że najwyższą częstotliwością charakteryzuje się złote i złoto-srebrne, takie rozrzedzone światło emitowane przez samo źródło. My jesteśmy połączeni ze źródłem i mamy dostęp do tego pasma częstotliwości, do tego złotego światła. Wtedy głównie, kiedy świadomie się na to otworzymy i kiedy podniesiemy swoje wibracje, aby się z tą częstotliwością połączyć. W jaki sposób to robić? Otóż w stanie takim medytacyjnym, w stanie poza lękiem, w stanie bycia w polu serca, który na przykład osiągamy, kiedy poćwiczymy lub kiedy tego bardzo pragniemy. Po prostu jest to stan, nasz stan, który się pojawia, kiedy <clears throat> nie mieszkamy w głowie, bo głowa bardzo nas ogranicza.
Niezależnie czy dwupunktujemy, czy też po prostu jesteśmy w takim medytacyjnym stanie, potrafimy go osiągnąć. Kiedy jesteśmy w stanie bez myśli, na przykład również w snach, podczas snu, kiedy nie zasypiamy z lękiem, kiedy nie śni nam się nic strasznego, możemy mieć dostęp do tego najwyższego pasma, z którego płynie określony poziom właśnie wiedzy. Jakbyśmy mieli tak niżej schodzić z tymi częstotliwościami, to tak oczywiście bardzo ogólnikowo dotrzemy do przestrzeni, w której wibracje są jeszcze bardzo, bardzo wysokie, chociaż coraz niższe, powiedzmy schodząc na ziemię do naszej trójwymiarowej rzeczywistości, napotykamy taką przestrzeń, w której pojawia się już forma, ale jest ona dla nas niewidoczna, niewidzialna. My naszymi oczami nie jesteśmy w stanie dostrzec tej formy. Są to istoty ze świata duchowego, również istoty, które wibrują wyżej niż my, czyli są w innych, wyższych wymiarach, do których oczywiście również mamy dostęp. Dostęp wtedy, kiedy podniesiemy swoje wibracje. Patrząc już potem tutaj przekrojowo <laughs> przez częstotliwości dostępne na Ziemi, wszystkie one są dostępne na Ziemi, ale patrząc powiedzmy na poziom emitowanych wibracji, napotykamy jednostki, które wibrują bardzo wysoko, jednostki ludzkie na Ziemi. Jest ich niewiele, być może nawet dosłownie kilka. Do świata tych wibracji również mamy dostęp, ale musimy bardzo znacznie nasze wibracje podnieść. Potem są oczywiście coraz niżej wibrujące, powiedzmy, jednostki, potem są całe rzesze lightworkersów, którzy pracują dla transformacji świadomości na Ziemi, a ta najbardziej mnie zawsze interesuje. Osoby przebudzone, osoby budzące się, osoby żyjące z poziomu miłości. Dlaczego o tym mówię? Dlaczego to jest ważne? Dlatego, że my często nie zdajemy sobie sprawy z tego, że pewna budząca się w nas wiedza pochodzi właśnie z podniesienia naszych własnych wibracji i dzięki czemu mamy dostęp do informacji płynących z wyższych pasm częstotliwości. Nie należy wtedy negować tej wiedzy. To, co nam się wydaje, staje się prawdą. To, co przychodzi do nas w formie tak zwanych wglądów, jest prawdą. Jest to istotne dlatego, że cały czas Was w sumie przygotowuję <laughs> na to, że może tak się wydarzyć, iż zabraknie któregoś razu internetu. A to, o czym mówię, to jest nasz prawdziwy ludzki internet, w którym możemy się porozumiewać. Czy te wyżej wibrujące przestrzenie wysyłają do nas jakieś informacje celowo? Tak. Obecnie, w obecnym czasie jest bardzo zintensyfikowany przepływ informacji i chodzi o to, aby utrzymać wysokie wibracje wśród ludzi, aby stworzyć portale dla światła, aby transformacja mogła się dokonać. Jesteśmy w okresie przejścia, więc zintensyfikowane nadawanie określonych informacji, na przykład telepatycznie, ma miejsce. Również my możemy nadawać informacje. Nie musimy ich formułować. Wystarczy, że odczuwamy radość, błogość, miłość i w ten sposób łączymy się w polu z innymi, którzy wibrują na tym samym poziomie częstotliwości. Jest to bardzo, <laughs> bardzo ważne obecnie. Nie bójmy się tego, wręcz przeciwnie. Spotykajmy się z innymi istotami na tych wysokich pasmach, czy w tych wysokich pasmach, ponieważ tam po pierwsze jesteśmy niedoścignieni, po drugie istnieje wymiana informacji, po trzecie istnieje wsparcie, a po czwarte kreacja nowej rzeczywistości. Tak więc, kochani, reasumując, nasza świadomość nie zna ograniczeń, nasza świadomość ma dostęp do uniwersalnej wiedzy, również wystarczy zadawać pytania, aby otrzymywać odpowiedzi. Nasza świadomość już teraz, być może poza naszą ograniczoną umysłową, że tak powiem, wiedzą, ma kontakt z innymi, którzy na tym poziomie częstotliwości nadają i odbierają, komunikują się po prostu. I po piąte bodajże, jest to dobra wiadomość, ponieważ gdyby tak się stało, że zabraknie z jakiegoś powodu internetu, to na takich wysokich pasmach możemy się porozumiewać. Co robić? Otworzyć się na taką informację, zaakceptować ją, jak najczęściej wychodzić z głowy, ufać swoim snom, Ufać temu, że mamy dostęp do innej rzeczywistości, również w stanie pomiędzy snami. Często jest to właśnie noc. Również być w takim, jak najczęściej w takim stanie błogości, aby móc wspomagać innych i nie obawiać się nawet jakiejkolwiek gwałtownej zmiany, która mogłaby się zadziać, ponieważ pamiętajcie, jesteśmy połączeni, jesteśmy jednością i jesteśmy w ciągłej komunikacji między sobą, jak również między nami a wyższymi pasmami jeszcze częstotliwości, na których istnieją formy duchowe i formy, czyli istoty z innych wyższych wymiarów, a także i przede wszystkim nasz nieograniczony kontakt ze złotym światłem źródła. Dziękuję, kochani, pozostając w polu serca i mając nadzieję, że informacje, które przekazuję na tym pasmie częstotliwości, docierają do tych, którzy na tym samym paśmie wibrują. Żegnam się z Wami i do następnego spotkania, a także poczucia. Jesteśmy razem.